Cześć! Rok temu na moim kanale pojawiła się recenzja Cubota P40, wycenionego w tamtym czasie na około 400 zł budżetowego smartfona. Teraz przyszedł czas przyjrzeć się jego następcy, który na rynek trafił dosłownie parę tygodni temu. Zapraszam do recenzji Cubota P50. Tak w ogóle to Cubot P40 i P50 mają sporo wspólnego. Po pierwsze, oba mają podobną kanciastą obudowę. Po drugie, tylny panel, podobnie jak w P40 i tutaj pokryty mamy taką lekko zamszową, antypoślizgową gumą. Moim zdaniem to dobra decyzja. Ogumowany panel pewnie leży w dłoni, nie rysuje się jak zwykłe lakierowane panele najtańszych telefonów i w ogóle nie zbiera odcisków palców. Panel jest zdejmowany, a umieszczono pod nim slot na karty i wyjmowaną baterię. Z tyłu telefonu umieszczono jedynie lekko wystający ponad obudowę moduł aparatu. P50 w ogóle dostępny jest w ciekawych wersjach kolorystycznych: czarnym i zielonym ze złotą ramką. Ja akurat mam zieloną, ale za drugim razem chyba zdecydowałbym się na czarną. Telefon ma wymiary 156 na 74 na 9,4 mm, nie jest więc za duży i wygodnie leży w dłoni. Na bocznej, plastikowej i pozłacanej ramce umieszczono z prawej strony przyciski do regulacji głośności oraz przycisk zasilania. Z lewej strony nie ma nic. Na dole znajduje się port USB typu C oraz pojedynczy głośnik multimedialny, a na górze znalazło się gniazdo jack 3,5 mm. Z przodu telefonu mamy ekran IPS LCD o przekątnej 6,2 cala i rozdzielczości HD+. Ekran P50 do wybitnych nie należy, ale i tak jest dużo lepszy niż Cubota Note 20 Pro czy P40. Wyświetlany na nim obraz jest ostry, z dobrymi kątami widzenia i ładnymi, naturalnymi kolorami. Jedynie biel jest lekko przygaszona, a czerń delikatnie szarawa. Nie przeszkadza to jednak w czytaniu czy oglądaniu filmów. Jak na tę półkę cenową jest to typowy średniak. Jedyne większe zastrzeżenie mam do fabrycznie naklejonej na ekran folii, która jest cała porysowana. Telefon działa na układzie MediaTek Helio P22, czyli starutkim, ale wciąż dającym kopa budżetowym telefonom ośmiordzeniowym procesorze. P22 w swojej długiej karierze napędzał telefony chyba już wszystkich marek. Mamy tutaj LG, Sony, Cubota, Doogee, Xiaomi. Jeśli chodzi o pamięć, to P50 ma 6 GB pamięci RAM i 128 GB pamięci wewnętrznej przeznaczonej na dane. Całkiem nieźle. Wyniki w benchmarkach bez niespodzianek są bardzo niskie. W Antutu P50 ledwo przekroczył 100 tysięcy punktów, a w 3D Marku w teście Slingshot Extreme uzyskał 382 punkty. W Geekbench 4 wynik jednego rdzenia to 723 punkty, a wszystkich 3351.
Natomiast w Geekbench 5 są to kolejno 152 i 834 punkty. Jak widać, wyniki testów syntetycznych są bardzo niskie, jednak w codziennej pracy telefon spisuje się zaskakująco dobrze. System działa bez zacięć, aplikacje dzięki dużej ilości pamięci RAM są dłużej przechowywane w pamięci, a filmy na YouTubie odtwarzane w Max Full HD są płynne. Poza tym na P50 możemy uruchomić gry 3D i to te bardziej wymagające jak Asphalt 9, jednak mimo ustawienia najniższych ustawień grafiki, gra strasznie się zacina, co tylko irytuje. Na P50 radzę więc grać w prostsze i mniej dynamiczne tytuły. Z tyłu urządzenia w lewym górnym rogu umieszczono moduł z trzema obiektywami. Kamera główna to Sony IMX 486 o rozdzielczości 12 megapikseli. Jest to dokładnie ten sam obiektyw co w Cubocie P30, P40 i Redmi 6. Poza nim mamy jeszcze obiektyw makro 5 mega i kamerę światłoczułą z matrycą 0,3 megapiksela. Tyle teorii, natomiast w praktyce można powiedzieć, że kamera jest tylko jedna. Ta światłoczuła nawet nie wiem, czy działa i nie mam pojęcia, za co miałaby odpowiadać. Kamera makro robi po prostu straszne zdjęcia. Zostaje kamera główna, która zapewnia co najwyżej przeciętną jakość obrazu w ciągu dnia. Zdjęcia są wprawdzie ostre, ale kolory wyblakłe, a czasami słabo odzwierciedlone. Na przykład szary wygląda na zielony. W nocy kamera działa i to w sumie tyle z pozytywów. Zdjęcia są nieostre, z dużym szumem i czerwonym zabarwieniem. Z bliska, z flashem jeszcze jakoś to wygląda. Cubot P50 działa pod kontrolą czystego i bardzo lekkiego systemu Android w wersji 11 z poprawkami bezpieczeństwa z marca 2022 roku. W telefonie nie znajdziemy żadnych aplikacji reklamowych, gier czy widgetów. No i bardzo dobrze. Najgorsze, co może przydarzyć się budżetowemu telefonowi, to napakowany crapware system, który co chwilę się wiesza. Tutaj tego nie ma, system działa stabilnie i bez zacięć. Jak już na początku wspomniałem, telefon ma wyjmowaną baterię. Przed pierwszym uruchomieniem telefonu musimy pamiętać o tym, że bateria jest zaklejona taśmą, więc trzeba ją najpierw usunąć. Akumulator ma pojemność 4200 mAh, czyli dokładnie tyle samo, ile miał P40. W ogóle jest to ta sama bateria. Jeśli chodzi o czas pracy na niej, to Cubot P50 po 16 godzinach wyświetlania filmu na YouTube w trybie pełnoekranowym z głośnością i jasnością ustawioną na 50% wciąż miał 13% energii. Dla porównania Cubot P40 po 17 godzinach miał 14%, wyniki są więc zbliżone. Jeśli chodzi o łączność, to smartfon obsługuje dwuzakresowe Wi-Fi i Bluetooth w wersji 5.0. Największą jednak zaletą tego modelu jest obecność modułu NFC do płatności mobilnych. Naprawdę, cenię to, że każdy telefon Cubota, czy to tańszy, czy droższy, czy wytrzymały, czy nie, wyposażony jest w moduł NFC. Cubot P50 nie ma czytnika linii papilarnych. Do odblokowania telefonu możemy użyć jedynie funkcji rozpoznawania twarzy, ale jest ona dużo mniej bezpieczna od skanera odcisków palców. Fajnym, choć coraz rzadziej spotykanym dodatkiem jest jednokolorowa dioda powiadomień.
Jakość dźwięku w czasie połączeń głosowych jest dobra. Dźwięk jest głośny i wyraźny. Gorzej prezentuje się dźwięk z głośnika multimedialnego, któremu brakuje klarowności i basu, a przy maksymalnej głośności w ogóle głośnik zaczyna szumieć, przez co nie można zrozumieć tekstu piosenek. Do sporadycznego słuchania muzyki czy oglądania filmów może się nadać, ale lepiej podłączyć przez port audio słuchawki. No i przyszedł czas na podsumowanie. Cubot potrafi zrobić tani i dobry telefon. Przekonałem się o tym nie raz. Rok temu do kupienia za około 400 zł był przecież Cubot Note 20 Pro. Nie idealny, mający swoje wady, no ale za 400 zł najlepszy w swojej cenie. Mniej udany od Note'a 20 Pro Cubot P40, też wydany rok temu, również kosztował około 400 zł. Natomiast P50 jest już trochę droższy. Na AliExpress z dostawą z Polski można zamówić go za około 500 zł. Czy się opłaca? Po pierwsze, telefon jest poprawnie wykonany, nic nie skrzypi ani nie trzeszczy. Pokryty gumą tylny panel ma ciekawy wygląd i jest matowy w dotyku. Dużym plusem P50 jest moduł NFC, złącze jack 3,5 mm oraz slot na kartę pamięci. Do tego telefon posiada sporo, bo aż 6 GB pamięci RAM i mocniejszy ośmiordzeniowy procesor, który w połączeniu z czystym systemem pozwala na płynne działanie interfejsu. Ekran jak na tę półkę cenową jest ok. Z minusów telefon nie posiada czytnika linii papilarnych, a aparat fotograficzny nie dość, że jest praktycznie jeden, to robi bardzo słabe zdjęcia. Jak widać, jest tutaj pewien upgrade względem Cubota P40, ale czy Note 20 Pro? No nie wiem. To by było wszystko na dziś. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym telefonie. Ja już się będę z wami żegnał. Do usłyszenia. Cześć.